Cześć, z tej strony Thuni, witam was na pierwszym filmie na kanale. Dzisiaj zagramy sobie dwa mecze trójek na GCK i to też pokomentujemy, więc już widzimy się w pierwszym meczu. Okej, więc znalazło nam pierwszy mecz. My sobie pojedziemy po prawego boosta. To powinno być nasze. I od razu sobie cofniemy. I odbijemy to na środek boiska i też staramy się teraz zrotować. Zaczekamy, co tu się stanie. Więc sobie to tak zbijemy. Nie mamy boosta, ale musimy sobie jakoś z tym poradzić. No tutaj teammate ładnie odegrał, niestety ten trzeci troszkę dalej się ustawił. To jest moje. Od razu strzelimy na bramkę. I my sobie cofamy po boosta. Ok, to powinno być nasze. To jeszcze raz odbijemy. Albo zmisujemy. Ok, to jest nasza piłka. Bardziej blok, ale siadło. My sobie pojedziemy do tego. Już teammate napisał take the shot, to jedziemy. Dobra, my sobie to sklirujemy, czekamy na bounce'a. Wtedy piłka się po prostu mocniej odbije. I my czekamy na teammate'a, aż on challenge'uje, się z tyłu ustawimy. Właśnie po to, żeby móc wyjąć flika. No tutaj teammate'owi chyba nie siadło za bardzo. My to staramy się na środek podać. Jestem teammate. I od razu cofamy na daleki boost. Coś ustawimy na prawo. Sfejkujemy. I może spróbujemy ceiling shota strzelić. Ale blok poleciał ze strony przeciwnika. Jesteśmy z tyłu, zaczekamy, co się stanie. No to jest piłka teammate'a, on zapewne poda do nas, tak jest. Dobra. Polecimy do tego, chociaż nie sprawdziłem, ile mam boosta i nie wyszło to najlepiej.
Ja jestem z tyłu, teammate po lewej powinien być. Dobra, ja jestem sam z tyłu, więc sobie to przerzucę na drugą stronę do teammate'a. Może teammate? Ja wyskoczę do tego, żeby mieć pewność, że na pewno nic się nie stanie z tą piłką. Że nie poleci ona w naszą stronę. Dobra, i spróbujemy teraz to dotknąć. I cofamy od razu. Czekamy, teammate tam jest. On powinien po to polecieć. Dobra, i mamy tak naprawdę open neta, więc oczywiście gol jest dla nas. My sobie pojedziemy lewo, teammate zapewne sfollowuje. Dobra, my sobie to sklirujemy na bok. I może jakiś blok. Sobie boosta zabierzemy tego przeciwnika i to uderzymy. Nie dosięgnę do tego. Ja sobie spadnę na dół. Teammate powinien podlecieć do tego. I od razu cofamy. Dobra, nie ma czasu na boosta. Jeszcze blok jakiś. Nie wyszło, więc do boosta się cofamy. I czekamy. Tutaj teammate powinien mieć to. O, nawet siadło, więc najsik. No póki co ten pierwszy mecz idzie naprawdę fajnie. Tutaj mamy kick-offa. Weźmiemy boosta i tutaj zaczekamy na jakieś podanie może. A jest strzał. No i tutaj widzę już przeciwnicy z meczu wychodzą. Więc już widzimy się w następnym meczu. Ok, znalazło nam nasz drugi meczyk. Mamy kick-offa. My sobie backflipa zrobimy taktycznie. Spróbujemy tego boosta weźmiemy. I się ustawimy jakoś po prawej stronie. Dobra, redirect.
Ojojoj, ale teammate wybił to unlucky. Okej, zabierzemy im boosta i cofamy od razu. Tam leci teammate. Ja sobie do tego wyskoczę. I od razu cofamy na dalszy słupek. Dobra, to jest moja piłka. Do teammate'a. On tutaj powinien wyskoczyć do tego. Okej, zawracamy. I czekamy teraz na jakieś odegranie, którego się nie doczekaliśmy. Okej, zostajemy z tyłu. Tutaj staramy się jak najmniej boosta zużyć, bo nie mamy go za dużo. Okej. Zaczekamy na jakieś podanie od teammate'a. Prawdopodobnie będzie to jakieś wybicie. Albo 50. Dobra, my to sobie weźmiemy do teammate'a, odegramy. On do nas odegra, podbijemy. Tutaj wyskoczymy, speed jumpujemy, zobaczymy, co się uda z tego zrobić. No tutaj zdecydowanie za blisko stałem. Ok, więc mamy takie dośrodkowanie. Teraz mamy sytuację jedynkową, ale na szczęście teammate nam pomógł. Ok, sobie weźmiemy boosta. Ogólnie mam taki pomysł, żeby zrobić serię poradników odnośnie mechanik takich jak slingshot lub dribbling, więc dajcie znać w komentarzach pod filmem, co byście chcieli zobaczyć i myślę, że coś takiego będziemy mogli sobie nagrać.
Dobra, wyskoczymy. O, niestety ten drugi touch nie był potrzebny. I cofniemy sobie po tego boosta. Dobra, my to mamy. Nie siadło mi to podanie. Na lewo się ustawimy. Dobra, tam teammate jest. Do mnie może poda to. My jesteśmy za teammate'em, żeby on sobie mógł to challenge'ować. Pre-jump. Nie tym razem. Na bump lecimy. Dobra, my sobie to od razu skrócimy i wystawiamy się do podania. Może teammate? Dobra. Próbujemy to jeszcze dotknąć do teammate'a. Jest, no blisko. No nice try. Teraz dość niebezpieczna sytuacja, ale na szczęście teammate sobie poradził. My się ustawimy, może spróbujemy zjumpować. Na środek podanie. Ok, więc na ten odcinek to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.